Witam, witam.
Leci na dwa hity z y, siekiery złotej. Y, diaksowej. Pół.
Idę spać. Będę szedł spać, jak mi na to pozwoli łóżko. Ja śpię, dobra.
Ja jestem w nederze. Także tylko ty możesz iść spać. Bo my jesteśmy... O, a ja wezmę to. Pyk, pyk. O, jestem na czerwonym biomie. Znalazłem czerwony biom. I tu są te tegesy, te świniaki.
Wiesz co, Janek, szczerze?
Nie lubię ich.
Ja bym ci nawet z chęcią pożyczył mój kilof nederytowy.
Ważne.
Za co?
Yy, za to, że po prostu jak ty byś wtedy kopał ten złoto, to wtedy mój kilof by się naprawił, nie?
Aha. A, no to miło.
A ty byś sobie wtedy miał więcej złota, bo ja mam fortunę trzy.
Ale znalazłem na razie czerwony ten biom. To poczekaj trochę.
Ale mamy tutaj w cholerę tych Arion golemów.
Ale nie, na czerwonym biomie nic ciekawego nie ma.
No, nie ma. Ty, mamy tych golemów od zasrania tutaj.
Muszę wziąć. Ja naprawdę nie mam czym się podsadzić. Jezu. Muszę zbierać netherrack, bo nie mam czym się podsadzić.
Hmm. Ej, no próbuję znaleźć tą twierdzę.
Dzień dobry, piglin.
Ja bym ci chciał odzyskać.
O, a tam walczy piglin z tą świnią.
Ta świnia mocna jest.
No, ja nie lubię ich. Lubią mnie te świniaki.
Kurna, gdzie jest ten... Co on
Dzień dobry, piglinie.
handlował tym?
A, w, a, czyli ich najwięcej jest na czerwonym biomie, tak?
Tych świniaków? One chyba tylko tam się nawet pojawiają.
Piglinów. Piglinów, nie, nie świniaków.
A piglinów to nie wiem.
Dziękuję.
Bo świniaki to chyba tylko tam się pojawiają.
Ty też mi coś...
To tamten był?
O, są, są.
Mhm.
No dobra.
A ty, panie semafor?
Łamałem twoje siodło. Łamałem twoje siodło spokojnie.
Nie, to jest ten głupek.
Świniaki chyba tak, tylko tam.
O, a to jest...
Ale one dropią ten. Yy...
Co świniaki zrobią?
No chyba wiecie.
No właśnie nie wiem.
Trzy.
Dropią te inne pada.
Yy, pork chop, one ten...
No, czopy.
Pork chopy?
O, on flinty kupuje?
A nie chopy pork?
Ty, to ja mu flintów nasprzedaję. Dobra, idę,
Ja sobie zjem
Może,
idę do Netheru flintów
schabowego.
a może oni dropią czopy, a nie pork czopy.
nazbierać.
Oni czopki sprzedają. Szkodzik, szkodzik.
O, szkodzik się.
Ej, w ogóle mam raz, dwa, trzy, cztery.
Ja pierdzielę.
Mam cztery staki smrodków. Pięć staków, sorry.
No. No, em, bo ogólnie te spodnie, te kolczugowe to wyglądają jak takie gacie, takie, co właściwie tam nie ma gaci, no.
Pięć staków smrodków.
Gacie, co nie ma... Co?
Co, co właściwie tam nie ma żadnych...
Gacie, co nie ma gaci.
No tak jakbyś miał takie prześwitujące.
To nie miał... No, wiem, bo dawno...
Serio?
Chodzi.
Serio?
Ej, bo mam do, na, do, do zenchantowania mam trzydziesty level.
Serio? Serio? Serio?
O, ja bym chciał, ja bym coś chciał.
Musiałbym
Ja bym coś chciał.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę!
zobaczyć, co tam mamy.
Ja chcę, ja
Ja chcę.
Ja w ogóle Jankowi miałem...
chcę.
A co masz, czekaj, a co ma Patryk? Co ty masz? Coś ważnego?
Ja bym chciał bow.
Bo...
Masz.
To muszę zobaczyć, jaki jest enchant i zobaczymy. Potem...
Ja mam infinity.
To pokaż, bo ja ogólnie potem... No. No daj, rzuć ten łuk, no.
Przecież ci dałem.
A jest, rzeczywiście. To ja mam Infinity. To lipa, bo, bo, bo nie możesz mieć mendingu.
Ja też mam
To chyba Jankowi zaklnę.
Jej. Tylko ja diaksowego nie mam, diaksów nie mam kilofa, kurna.
infinity. To oddaj mi ten łuk na
No to se ten... No, no przecież masz, przecież ci sprzedałem.
Co by tu zrobić w takim razie? Co?
Przecież ci sprzedałem diamentowy kilof.
Ale przecież go nie mogę zenchantować.
No to se go odenchantuj najpierw.
To jest... A jak?
No normalnie, w tym takim... Tym, co tam y, możesz enchanty zdejmować wszystkie.
Właśnie.
A to nie wiem gdzie.
Możesz se.
No to u mnie na chacie jest ten blok.
Dobra, już tylko się zabiję.
<laughs> A, już tylko się zabije. Tak. Standard.
Hopsiu, ale tu ładnie!
I to by było na tyle. <laughs>
No.
Hop, siup, ale tu ładnie.
A ja się palę. Moje ładne kotki. Aha, teraz to mnie teleportuje, jak się ruszam.
Ej, Kuba, masz takie smakowite krówki.
O nie. O, dobra, już.
Ej, coś zabiło moją krowę, halo? Help.
No. A kto przed chwilą powiedział coś o twoich krowach?
Ty?
Nie ja! Nie ja!
Nie no, żartuję.
A to był on!
<laughs> Tak, to byłem ja.
Panie, panie, co pan mi chcesz wcisnąć?
Ale będę miał dużo tych golda.
Dlaczego nie mogę z nim zahandlować?
Mam już ogólnie dodatkowe trzydzieści dwie sztabki.
A. Dobra, y, to ja na razie...
Żartuję.
Dobra, kto ma tą kuszę do zenchantowania?
Ja nie kuszę, tylko kilof odenchantuję.
To szybko, szybko. U mnie jest na chacie.
Biegnę.
Bo już we framudze stoi.
Peugeot. Wzmocniłem wypowiedź.
Wypowiedź. Co? Do kogo strzelasz, chamie? Widzę cię przez lunetę.
To mnie bije.
No, Pietrek Master właśnie strzela do ciebie z łuku.
Nikt.
Właśnie mam czyjąś
Prawda.
Bo widziałem go przez lunetę.
strzałę.
Ja. <laughs>
E, teges do odtegowywania. To nie jest to.
To u, u mnie na chacie jest ten z lewej u góry. Takie...
O.
Le... To jest to?
Nie, golem ci tam zryka.
Tak, tam co masz takie dwa T.
No już, już, już.
No kto do mnie napieprza?
Odenchantowałem.
Widzę tego snajpera na dachu.
No a kto stoi u ciebie na, na
Chami
E, daj mi
dachu?
prostak.
lunetę, proszę.
Skąd mam ci dać lunetę?
Sprzedam ci perełki. Masz, masz sześć perełek.
Ile? O, dobra.
Na lunetę.
Ile już ci daję lunetę?
A, co z tą kolczugą?
Ja już ci daję. Czekaj, tylko jeszcze mu lunetę. W ogóle dam wam po kolczudze, bo mi to po cholerę jest potrzebne. Trzymaj lunetę.
Fajnie.
Trzymaj kolczugę.
Miło mi.
Teraz tobie kolczugę.
A po co mi kultura?
Załóż se, bo ty nie masz gaci. O, masz gacie. O, to w sumie wam jeszcze...
O, a ja teraz nie mam.
Czekaj, trzymaj jeszcze po jednej.
<laughs>
Jeszcze po jednej wam dam
O,
Ej, fajna
kolczudze.
fajnie, dzięki.
ona jest.
Bo ja nie mam co z tym zrobić.
A, e, idź zobacz, y, co na nim masz. Bo rzuciłem ci kilo diaksowe.
Czekaj, czekaj. Wiem, tylko odłożę ze szmaragdy i perły.
Fajna jest ta luneta, mogę obserwować swój dom.
O, mam twój kilof. A, nie wziąłem tego. Yy, lap lapisu.
A ładne te drzewo dżunglowe.
Ej!
Nie wiem, czy sobie na nim domku nie zrobić te wielkie, takie największe.
No dobra, czy ogólnie, bo ja chciałem go wykorzystać jako po prostu... Wiesz. No.
Albo zrobimy sobie taki tam, e, ten do spotkań. Miejsce.
Czy no można tam jakąś chatę zrobić, ale ogólnie miałem plan, żeby tam je ściąć, nie?
No, Pietrek!
Efficiency cztery na kilofie mam.
Widziałem tą strzałę.
Samo Efficiency cztery mi wbiło.
O! O! O!
Trzymaj.
Dzięki.
Samo Efficiency cztery.
Wow. A co za to ci dać?
Ehm, masz jednego szmaragda?
No, już ci przyniosę.
A masz, a masz może wungiel?
E, nie, z węglem to chyba słabo stoję. Zaraz ci powiem.
Gdzie ten wieśniak pojechał?
Ło, Efficiency cztery, jestem super zadowolony.
A, a ja nie wiem, co mam na kilo, fieny. Teksowy, bo ja mam...
Przez ten, przez te Janka oczy.
Ja chyba se odenchantuję to Unbreaking trzy.
Przez te Janka oczy.
No. Albo, albo se kup, albo kupisz, jak dostaniesz ode mnie drugi kilof, to se. Bo ty mi dałeś siedemnaście ironu, tak?
Czekaj, co ja miałem?
Jak się odenchantowywuje?
No wkładasz po prostu ten item do tego tego.
A, dobra, już odenchantowałem. Ej.
Nie, z węglem to tak trzy węgla mam.
Hmm.
<laughs> Trzy węgle,
No to tak...
Starczy?
wow.
Dupy nie urywa. Myślałem tak o staku raczej.
No wiem, wiem. Bo ja w ogóle węgla nie mam.
Ojeny, Fortunę dwa. Dobra, wezmę.
Ale mogę ci dać za to y, dwie potki rzucane Fire Resistance na przykład.
Bardziej bym wolał jednego Blaze Roda. Na przykład.
No też nie mam.
Ojeny, ja bym chciał Blaze Broda, Blaze Broda, Blaze Broda.
Bo kurczę... Blaze... Co tutaj się budowało?
Mogę ci dać trochę stringów, bo mam trzydzieści jeden.
O, stringów to bym nawet wziął.
A ile chcesz?
No, no za taki enchant na trzydziesty level to bym wziął ten, tyle ile mia- masz.
Wszystkie?
No.
Dobra. Ale ja w ogóle ładnie wyglądam.
Co?
Wiesz co prawda ten enchant to gówniany wbił.
To ja sobie wezmę to. U mnie?
No, to jest kupa.
Mi się tam podoba Efficiency cztery.
Nie, no, no patrz, mi dwie łopaty z rzędu to wbiło mi Efficiency cztery, Unbreaking trzy, Fortune trzy.
A, to nieważne. Mm, to trzydzieści jeden stringów, tak?
No. Jest chyba ty...
Poszukam, może mam więcej.
Jest chyba tylko jeden gorszy enchant od tego, co ty masz, Efficiency cztery.
Nie, tylko tyle mam.
Efficiency trzy czasami można wbić. Tylko, bez żadnych innych dodatków. A to...
O.
Bo efficiency jeden.
A bo ty mnie nie widziałeś jeszcze, bo ja mam e, buty zenchantowane i zbrojkę całą e, z tego zrobioną.
Ty o...
A ja będę sobie mending kupywał niedługo. To ty sprzedajesz mending?
A, a co masz na trzydziesty level?
Nie, on ma sweeping edge.
Ej, abyś sobie nazbierał trzydziesty level i byś mi coś zenchantował.
Ej, gdzie jesteś, NIVEA MEN?
Ona jakbyś miał coś, albo najpierw zobaczymy, czy masz coś lepszego, bo ja mam, ja mam spokojnie
NIVEA MEN.
Co?
Mam dla ciebie trzydzieści jeden nici.
A jestem w Netherze akurat.
A. Ale myślę, że dobrym pomysłem jest zrobienie takich spotkań na tym drzewie. Tam będziemy się spotykać i tam umawiać sobie drzewa.
Tam dzwon można postawić.
Jaki won?
Dzwon!
dzwon.
A.
A my, mi to usłysz-, ja usłyszałem też won, ale się domyśliłem po chwili. Dobra, to na tyle to w tym odcinku, bo to jest taki trochę dłuższy, seria.
O! Nie wiem w ogóle, jak ja tutaj dotarłem, ale ja tutaj przyszedłem bardzo dużo flintów nakopać.
Łapkujcie i subskrybujcie.
Bardzo dużo flintów, bardzo dużo flintów.
Flinty, flinty. Komu flinta? Komu, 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 komu flinta?
A dla ciebie, Patryk, dużo flintów to ile to jest flintów?
Kto chce, ej, kto chce zenchantowaną łopatę kupić ode mnie?
A jaką łopatę?
Ową.
Diamentową?
A z czym? Z czym?
Diamentową.
No ale z czym?
Z czym?
Curse of Vanishing.
A, to nie chcę.
A tu sobie można odenchantować przecież.
A. A tu jednak chcę. A może ty masz do sprzedania jakąś łopatę, NIVEA MEN?
Nie no, żarty. Nie no, ja
No nie, no wykopałem i się wrąbałem do lawy.
Co? NIVEA MEN.
to jest zbugowany.
O, idę spać.
Masz jakąś łopatę do sprzedania?
Czekaj, idę spać. O, czarny kot, znalazłem czarnego kota.
O, ja bym mógł wziąć.
Ja mam przecież do sprzedania łopaty. Chciałbyś? Z maksymalnym enchantem, znaczy, na, który można wbić na jeden raz. Czyli Efficiency cztery, Unbreaking trzy, Fortune trzy. Brakuje...
Efficiency cztery, a...
Czyli do maksymalnego poziomu brakuje tylko y, tego.
A za co byś chciał mi sprzedać ją?
Mm, ja bym chciał wtedy drewna chyba. Ciebie.
O, a ile?
Chociaż w sumie co za taką łopatę? Czekaj, czekaj.
Trzy staki?
Mm.
Oczywiście nie desek, tylko drewna.
No drewna, drewna. To byśmy musiał gdzieś daleko pójść, żeby to drewno wykopać.
O kurde. Tylko tak weźmie.
Ale ile chcesz?
No tak myślę, czy tam, czy może czegoś innego bym jednak nie wziął.
Ej, ej, chodź ze mną, chodź, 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 chodź.
No tylko akurat nie mogę, bo szukam wieśniaka, który miał yy, ten.
Chodź za mną.
A, nara, żegnam odcinek.
Ej, na